Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Subnautica. I po pierwsze chciałbym Wam pokazać nową bazę. No właśnie, zrobiłem dużo tutaj w tej bazie, jak na razie. Tak, dużo zmian, słuchajcie, bardzo dużo. Okej, może jest trochę lepiej. No chyba tak. Tak, zmieniłem tutaj całą bazę, słuchajcie. Znaczy nie zmieniłem, tylko dobudowałem wiele rzeczy. Zostało tutaj przeze mnie dobudowanych naprawdę dużo. Mamy tutaj drugie piętro chociażby. Mamy tutaj dok, w którym będzie mógł Seamoth sobie dokować. Mamy tutaj też sterownię skanującą, która jest bardzo fajna, fajnie działa. Mamy tutaj obserwatorium, bardzo też fajne. Tutaj mamy skrzynki. Tutaj mamy oświetlenie również naszej bazy, tutaj różne reflektory i tak dalej, bo to jest tak fajne właśnie, że to tutaj oświetla. Tutaj jakieś eksperymentowałem sobie z tymi właśnie. Nigdy nie robiłem takich okien tutaj, że takie wypukłe były w tym module jakoś. I tego też raczej z tego nie korzystałem, więc sobie tym razem wykorzystałem tutaj jakieś obserwatorium zrobiłem, czy coś takiego. Tutaj też mamy jakieś tam też rzeczy i wchodzimy do środka. Tak. Jesteśmy w środku i od razu może odbierzemy sobie sygnał, chociaż najpierw pozwiedzamy. Mamy tutaj drzewka, właśnie zasadziłem sobie dużo drzewek, nawet nie wiecie, ile tytanu na doniczki poszło i tego typu rzeczy. Nawet nie wiecie po prostu. Okna, dużo okien. Tutaj szafka, tutaj jest, tak, wiem, że tutaj jest ciasno. Tutaj mi coś faktycznie nie pasuje, tutaj jest za ciasno między tym a tym, już mi to nie pasuje. Naprawdę, nie wiem, ale muszę to zostawić tak, bo nie chce mi się tego wszystkiego po prostu przenosić i tak dalej. Także tutaj zrobiłem na przykład nadmiar surowców. Tytan, akurat mam nadmiar. Nazbierałem dużo tytanu, słuchajcie. Bardzo dużo tytanu. Tutaj nazwałem oczywiście do końca te szafeczki, drzewka. No i tutaj obserwatorium, tutaj jest lampa na górze. I możemy sobie obserwować otoczenie. Więc tak, tutaj ławeczka jest. Specjalnie. I tutaj jest tytan, który jest cały zapełniony tutaj, dział tytanu.
Tutaj dałem fabrykator, tak dziwnie trochę, ale no nie wiedziałem, gdzie go tak naprawdę dać. Chyba że tu znowu, bo tutaj zrobiłem inaczej, nie ma już tej tutaj ściany, tylko tak jakoś wykombinowałem, że można. Jednak wcześniej tego nie pamiętałem, nie wiedziałem. Dużo doniczek, dużo tutaj zasadzonych, widzicie, tutaj plakat, tutaj akwarium i sobie dałem tutaj rybki. Tutaj taki mini barek, a zobaczcie, to jest fajne, zobaczcie. Automat z przekąskami i mamy ryżowa przekąska. Tak, to jest nieskończone źródło jedzenia, ale jak widzicie daje H2O-2, więc nie opłaca się jako dla wody. A tutaj mamy automaty z kawą, które są faktycznie też nieskończonym tak jakby źródłem, nie wiem, picia wody. Ale też mało tej wody dają. No specjalnie, nie? Żeby tak nie było. Tutaj doniczki, taki właśnie tutaj. Najbardziej to się drzewa bulbowe, proszę bardzo, opłacają jeść. Patrzcie, ile to daje. No to dużo daje. Tak, kosz na śmieci. Oj, oj, oj. Dobra. Czasami znikają te drzewa. Wszystkie roślinki tutaj zasadziłem, które miałem. Idziemy na górę, idziemy na górę. Na górze jeszcze nic nie ma, ale mamy tutaj takie drzwi. Będzie tu coś zapewne przedzielone. Jakieś dwa działy tutaj naszej bazy. No i tutaj mamy nasz dok dla Simafa. Dok dla Simafa, który tak oto wygląda. Oszkliłem trochę go, bo też fajnie mieć na zewnątrz jakąś wizję. Może tutaj też sobie okno zrobię. A to jest sterownia skanująca, do której mam ulepszenia 2, czyli to i jeszcze to. Co nam to daje? No na przykład chcemy taką bryłę wapienia znaleźć, proszę bardzo, wyszukuje nam się tu. Jest dokładnie ono tu, my jesteśmy tu zwróceni, jesteśmy w tą stronę, no czyli gdzieś tam jest. I no właśnie, pokazuje nam się to, dzięki temu chipowi pokazuje nam się to na naszym ekranie. Jakbym to zdjął, to by się przestało pokazywać. Bardzo fajne to jest, zobaczcie. Ja se idę, proszę bardzo, bryła wapienia, no jest tu bryła wapienia. Naprawdę wiele rzeczy można w ten sposób znaleźć, więc to jest genialne po prostu. Tak, wejdziemy sobie do góry, tu jest taka pracownia, taki, no widzicie, jeszcze tu nic nie ma praktycznie, ale oszklony dach mamy. Tutaj mamy taką, widzicie, pokój? Nie wiem, coś, ej, ale coś tu laguje strasznie. Dobra, powinno być lepiej. No i tutaj mamy, możemy sobie siąść na tym krześle, zobaczyć przez okno. Tutaj mamy stoliczek.
I drzewka. Więc jest tutaj ładnie. Szkoda, że lamp żadnych nie ma. Jakiś, nie wiem, co z sufitu są. Szkoda bardzo. Tutaj jest zdjęcie, można ustawić. Ja nie mam jeszcze żadnych zdjęć. Tutaj są. Ale można zrobić takiego screena. Tutaj mamy drzwi, które można sobie zamknąć. Można też otworzyć. Więc, ale my sobie otworzymy takie śluzy dodatkowe na wypadek zalania czy coś takiego. I tutaj mamy bioreaktor, który już zjadł wszystko, co mu tu dałem. A dałem mu kilka rybek. Tutaj nic nie ma oczywiście. No i tu nic nie ma też, tylko można wejść po drabinie do tego modułu tutaj. No i tyle w sumie. Odbieramy sobie sygnał.
This is LifePod 7.
Kapsuła ratunkowa numer 7.
Coordinates attached. Pod is structurally sound, but the fabricator's bust.
Ok.
Requesting assistance. 7 out.
Dobra.
Signal coordinates corrupted.
Współrzędne sygnały uszkodzone.
Approximate transmission origin recorded to databank.
No, czego tutaj się spodziewać można było. Uhuhu. No tutaj to chyba byliśmy, wiecie? Albo blisko, bo wiecie, widzieliśmy też te takie szpiczaste właśnie skały. Okej, wiecie co? Pójdziemy sobie wszędzie, gdzie nie poszliśmy, czyli tam, gdzie jeszcze tam, no i tak dalej, tam. Więc najpierw może zadokujemy pierwszy raz naszego Seamotha. On będzie się mógł ładować w baterie swoje. Ładować w tej właśnie, w tym doku, stacji dokującej. O, proszę bardzo. Steruj kamerą. I tutaj są kamery w tej sterowni skanującej, jak widzicie. O, no i jestem taką właśnie kamerą. O, właśnie taką, tylko że drugą. I mamy takie dwie kamery. Mogą sobie wszędzie tu pływać w odległości tam nie wiem ilu. Jaki osad soli? Radioaktywnym obszarze. Coś tu się nie wczytało? Czy... Nie, coś tu się nie wczytało chyba. Ale tu się coś psuje chyba. Bo my tam cały czas jesteśmy, nasza postać. I tutaj jest dłuższa droga, nie? O Jezus, jak to wygląda teraz. O, patrzcie. My tu mamy ten biom. Ale chyba on się nie łączy z tamtym. Są dwa biomy grzybowe. Znaczy jedna część i druga część. Wow.
Jaka jaskinia, ty. Dobra, tutaj nic nie będzie. Ciebie nie skanowałem ciebie, patrzcie. Skanowałem meduszka. Chodź tu. O, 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 o. Lit tu jest. Dobre. Tu też jest lit.
The biomass.
Co to? Uuu. Co to? Obcych. Kolejny portal. Kolejny portal. Patrzcie. Aha. Co ja znalazłem. Ale nie można go włączyć. Mhm. Czyli nie wiem, jak go włączyć. No cóż. Dobra. Jesteśmy. Tutaj też coś jest. Fragment kadłuba cyklopa. Okej. Czyli tu dużo fragmentów jest. Fajnie. Okej, jesteśmy. Dzień dobry. PDA. Okej, PDA.
Integrating new PDA data.
Tyle? Czy nic w okolicy więcej tu nie ma ciekawego? Ale co to za... <laughs> Jakie drzewo, ty. Dobre. Nie widzę nic oprócz jakichś fragmentów ciekawych. Fragment mostka cyklopa. Patrzcie, zaraz będziemy mieli cyklopa. Odblokowanego normalnie, no. Kurde, dobre. Okej, mamy mostek cyklopa. Kolejny. To już jest cały, dobra.
New blueprint acquired.
Czyli tylko jedna część od kadłuba jeszcze. Co? Ej, ja to skanowałem przecież, co jest? Chyba to skanowałem, co? Byłem tam przecież z wami, co? Nie wiem. Coś mi się te skany chyba pokasowały jakimś cudem. Albo nie zapisałem gry.
New blueprint acquired.
Bo tutaj jest oczywiście Subnautica. Mam nadzieję, że Subnautica 2 będzie też miała ręczny zapis gry. <laughs> Tak dla beki. Nie wiem, jak to się stało, że tak zaawansowana gra w tych czasach ma zapisz grę, przycisk i nie zapisuje się automatycznie. Ale to naprawdę genialne jest w tej grze. Nie wzięliśmy nic do jedzenia za bardzo. Albo nie zjedliśmy raczej. O, widzicie, jak to się renderuje. Czemu to się tak renderuje, no? Ja nie mogę. Lampę ma. Lampę ma. Dobra. Co tutaj jest? Wszystko mamy stąd. Okej. Tutaj Tutaj zawalone, tutaj nie przejdziemy. Tu przejdziemy. Tak. Tam chyba... O, chociaż przejdziemy. Ale jest po co tu przechodzić? No nie. Oj, zaraz się zaklinujemy, będzie problem. Tutaj nic nie ma. Tu jest jeszcze wejście, no. Okej. Tu i tu. O, proszę bardzo. A, od dołu było wejście, okej. Było od dołu wejście. Okej. Wow. Okej. O, kasetka z danymi. Moduł reaktora termalnego Cyklopa.
New blueprint acquired.
O, i PDA, PDA. Kolekcjonuję. <laughs> Akurat.
Integrating PDA data.
Wow. No i tu jest już wyjście. Tak? No tu nic nie ma. Tak, wiem, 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 wiem.
Immediately.
Kolejna kasetka z danymi. Konsola Co?
New blueprint acquired.
Konsola ulepszeń pojazdów. A to mi się może chyba przydać. Wiecie? Ta konsola ulepszeń to mamy. To mamy. Dobra, spokojnie. Jeszcze jedną butelkę mamy. W razie czego. Fragment światła LED. To też jest fajne. Pięknie.
Fluid in.
Ała! Co, ja ginę? Nie mam wody. Patrzcie. Szybko. No nie. Szybko owoc latarniowy. Już nie miałem wody nawet. Drzewa bulbowe trzeba zażywać. W odstępach czasu. W miarę równomiernych.
Vital signs stabilizing.
O, i proszę bardzo, mamy taki oto właśnie lampę na stojaku. Tak ona się prezentuje w dłoni i chyba można ją postawić. Tak, można ją postawić. Ale to jest super, nie? Takie światło w ręku i można ją postawić. Na przykład, żeby zaznaczyć coś. Tutaj nie można, patrzcie. Tylko na przykład tutaj można, czy coś takiego. Ok. No i super, można podnieść później. To jest bardzo fajne. Okej, jesteśmy przy tych wrakach, ale musimy uważać na naszego Seamotha. Jesteśmy i widzę chyba, czego nie widziałem wcześniej. Tak mi się wydaje, że tego nie widziałem. No zobaczcie, nie widziałem tego. Nie zauważyłem tego, ale... Aha, tytan, czyli no... Mieliśmy ten schemat widocznie. Ten też mamy, patrzcie. Ale jak ja tego nie widziałem wcześniej, to ja nie wiem.
Nie mam pojęcia też, co to jest, ale wchodzimy do wraku i spawamy, znaczy otwieramy sobie drzwi. Okej. I kolejna kasetka z danymi, wzmocniony skafander nurkowy.
New blueprint acquired.
Tu jest kolejny fragment światła LED. Nie wiem po co, ale jest. Jest tu coś jeszcze? No nie, światło LED, ładowarka ogniw. No i tyle. No dobra, może i bida, ale może i nie bida przez ten skafander nurkowy, który się przyda. I kolejna kasetka z danymi. System przeciwpożarowy Cyklopa.
New blueprint acquired.
Jak ja jeszcze nie mam Cyklopa. Ale chociaż jakieś tutaj kostki odżywcze. A to co? Kolba laboratoryjna. Okej. Nie wiem, rybo, jak tu się dostałaś, bo było zamknięte, ale okej. No a tak w ogóle to wesołych świąt i spokojnych, no bo święta wielkanocne oczywiście teraz są, więc wszystkiego najlepszego na te święta. Oczywiście. Tak nie było właśnie w niedzielę odcinka z powodu świąt. Też miałem u siebie święta przecież. No ale będzie dzisiaj, więc no. Okej. Tutaj tego emisariusza dziennik. Tu jakieś poematy wygłasza. Okej. Nie będziemy mu przeszkadzać. Nie. Degasi. Szukali Degasi. Dobra. Co to jest? Dziennik głosu. Aha, ze sterowni skanującej Aurory. Coś tu wykryli. Tu jest, patrzcie, tu jest. Obyśmy się nie nadziali na tego kolegę niepożądanego. Jesteśmy. Apteczka. Okej. I schemat. Wabik na stworzenia. Okej.
New blueprint acquired.
Ciekawe po co im wabik na stworzenia w takiej kapsule, ale nie pytam.
Integrating new PDA data.
Jak tu pusto jest. Okej, będzie noc, więc będzie strasznie, ale lecimy tutaj.
Integrating new PDA data.
Lecimy trochę po skosie, bo tam są te duże stwory. Nie chcę ich denerwować zbyt bliską interakcją, więc polecimy sobie bezpiecznie bokiem. Patrzcie, wrak jest kolejny. Kolejny wrak. Kolejny wrak.
100 meters.
Co to jest?
Oxygen efficiency decreased.
Pospolity krzak bulwowy.
Tam jest drzewo bulbowe, tu jest krzak bulwowy, okej. Jest jakiś większy, duży krzak bulwowy. Dobra, lecimy. To jest skrzynka.
Decreased.
Butelka butelkowana, okej. Ogromny krzak bulwowy. No, faktycznie jest ogromny. Zaraz sobie przeczytamy. Tu jest rubin. O.
Detecting volcanic activity and several unusual electromagnetic signatures in the region.
Wykryto aktywność wulkaniczną i niezwykłych kilka sygnatur w tym regionie.
Exercise caution. New blueprint acquired.
Jasne, że zachowam ostrożność. Przecież tu jest. Okej, to mamy. Znalazłem wejście. Okej. Skrzynka. Co tu było? Coś tu było. Do skanowania. Okej, dzień dobry. Ja tu już jestem. Tak. Tutaj. A, tu też było wejście. Okej. Woda. Dobra, spawamy sobie. Hello. PDA.
Passing 200 meters.
PDA. O, kolejny schemacik. Pięknie, tyle tych...
Integrating new PDA data.
A, ten już miałem. No i po co ja tu wchodziłem w ogóle? Jak ja miałem ten schemacik?
Integrating new PDA data acquired.
Halo, halo. Co to? Mam karabin unieruchamiający. Mam to. Teraz lecimy zobaczyć z Seamothem. Czy... Ej, ej, ej. Gdzie jestem? Kurde. Może być tu czasami... Okej. Gdzie mam wypłynąć teraz? Jak ja tu wpływałem? Ej, ja zaś się utopię.
30 seconds.
Kurde. Nie tu. Jezus. Tu. Szybko. Seamoth. Seamoth.
Oxygen.
Seamoth. Seamoth. Jest. Boże. Już myślałem, że się utopię. Okej, jasne, że coś tu jest. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Gdzie ja wpłynąłem? Nie wiem, czy wypłynę. Co? A tu co jest? Okej, tu też nie można wypłynąć, patrzcie. Ale trochę oszukali mnie. Dobra. Wiecie, jak ja tu wpłynąłem? Tylko ja nie wiem, jak tu wypłynąć teraz. Gdzie to było? Tutaj. No właśnie.
Passing 200 meters.
Tutaj.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Kurde, ale labirynt tu jest.
Ja dziękuję. Patrzcie. No i mi wysiadł. Ale mam baterię, no przecież. Dobra. Ej! Ej, ej, ej! Gdzie jestem? Znowu tutaj przypłynąłem, patrzcie. Nie jest dobrze. Zaraz, zaraz albo stracimy Seamotha, albo życie, albo dwa naraz. O Jezus Maria, co ty robisz? Kolego! Wow! Zostaw mojego Seamotha. Byłem pewien, że coś tu jest jeszcze. Coś mi się tu nie kalkuluje, wiecie?
100 meters.
Okej, wiem, wiem, wiem.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Czym ty jesteś? Węgorz amperowy. I on będzie mnie raził prądem pewnie. Już, już mnie atakuje. Ała! Ale chcę go zeskanować mimo wszystko, wiadomo. Okej. No i teraz w dół. Kurde, ile tu drapieżników jest. Ja po prostu nie mogę. Szybko, szybko, szybko. Ła! Dobra. Udało się.
New blueprint acquired.
Ale mnie poraził! Nawet nie wiem, co zebrałem.
Integrating new PDA data.
Ale mnie wziął. Skubany! Kurde. No dobra. To chyba by było na tyle. Więc żegnam się z wami, oczywiście. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ani subskrybować kanału, gdyż naprawdę mi to pomaga w rozwoju mojego kanału. No i dziękuję wam za oglądanie oczywiście. Żegnam się z wami i do następnego odcinka. Cześć!